Marzenia o lepszym życiu. Wstaję rano, w głowie marzenia. Chcę mieć wszystko, co tylko da się zdobyć. Biorę świat w swoje ręce, nie patrzę w tył, bo wiem, że życie to nie bajka, to wyścig o chwilę. Chcę mieć kasę, chcę mieć dom z żoną, która w sercu ma mój kompas. Luksusy, podróże, życie jak z filmu, bo wiem, że dam radę, to mój cel i styl. Nie boję się pracy, nie boję się trudów. Dążę do celu, by nie żyć w cieniu. Każdy dzień to krok do przodu, by spełnić marzenia i żyć w luksusach jak w snach. Chcę mieć kasę, chcę mieć dom z żoną, która w sercu ma mój kompas. Luksusy, podróże, życie jak z filmu, bo wiem, że dam radę, to mój cel i styl. Nie boję się pracy, nie boję się trudów. Dążę do celu, by nie żyć w cieniu. Każdy dzień to krok do przodu, by spełnić marzenia i żyć w luksusach jak w snach. Chcę mieć kasę, chcę mieć dom z żoną, która w sercu ma mój kompas. Luksusy, podróże, życie jak z filmu, bo wiem, że dam radę, to mój cel i styl. A ona stanie przy mnie w pięknej sukni, z uśmiechem na twarzy, we dwoje będziemy szczęśliwi. Będziemy mieć wszystko, co tylko zechcemy, z miłością, która przetrwa każdą burzę. Chcę mieć kasę, chcę mieć dom z żoną, która w sercu ma mój kompas. Luksusy, podróże, życie jak z filmu, bo wiem, że dam radę, to mój cel i styl. Bo marzenia to siła, która napędza nas i wierzę, że kiedyś wszystko stanie się prawdą. Z kasą i miłością życie pełne blasku, z tą kobietą, którą kocham, to mój wymarzony świat. Chcę mieć kasę, chcę mieć dom z żoną, która w sercu ma mój kompas. Luksusy, podróże, życie jak z filmu, bo wiem, że dam radę, to mój cel i styl. Chcę mieć kasę, chcę mieć dom z żoną, która w sercu ma mój kompas. Luksusy, podróże, życie jak z filmu, bo wiem, że dam radę, to mój cel i styl.